Cześć, witamy Was w naszej gokowskiej kuchni. Po raz pierwszy zapraszamy Was tutaj na zaplecze nasze kulinarne. Przygotujemy dzisiaj dla Was bułeczki z czekoladą. Mam nadzieję, że będzie Wam smakować. Zachęcamy do pieczenia z dzieciakami. I pod filmikiem proszę tam nam napiszcie w komentarzu, czy Wam smakowało, czy wyszły, no i jak Wasze wrażenia. Smacznego! Do przygotowania bułeczek potrzebne Wam będzie 50 g cukru, 40 g drożdży, 220 ml mleka. Drożdże muszą być tak drobno posiekane, wyjęte uprzednio z lodówki. Śmietana 100 g, miękkie posiekane masło 80 g, jedno jajko, pół kilograma mąki, szczypta soli, półtorej tabliczki czekolady posiekanej tak drobno, my tu mamy akurat mleczną. Rozmącone jedno żółtko z dwoma łyżkami mleka. Potrzebujecie także oczywiście blaszkę do pieczenia, którą sobie będzie trzeba posmarować masełkiem. Do przygotowania bułeczek potrzebujemy zaczynu, więc ciepłe mleko wlewamy do miski. Wsypujemy cukier, cały cukier, który był w przepisie, czyli 50 gram i drożdże. I teraz włączymy. Niech się wyrabia. Zaczyn mamy już gotowy, nie musimy czekać, aż wyrośnie. Teraz dodajemy śmietankę, masło, jajko i nasze pół kilograma mąki. No i zaczynamy wyrabiać. Jeżeli macie taką maszynę, dużo łatwiej, ale można też ręcznie, naprawdę bardzo szybko pójdzie. Kochani, nasze ciasto jest już prawie wyrobione. Ja oczywiście musiałam zapomnieć o tej szczypcie soli, ale wy koniecznie o niej pamiętajcie. Nasze ciasto jest już wyrobione i teraz na 30 minut zostawiamy w ciepłym miejscu do wyrośnięcia. Ciasto podwoiło już swoją objętość, więc teraz dodajemy naszą czekoladę i musimy ją oczywiście wyrobić. Więc ja Was zapraszam do wyrabiania ciasta już z czekoladą.
Tak wygląda moje ciasto w środku. I będziemy teraz robić bułeczki. Mniej więcej taka wielkość. Na pewno pomoc dzieci nam się tutaj przyda. Sama przyjemność, już układamy sobie kuleczki. Ile mi ich wyjdzie? No zobaczymy. Na razie robię. Z ciasta, które przygotowałam, wyszło 15 bułeczek i teraz trzeba właśnie każdą z nich posmarować tym rozkłóconym żółtkiem wymieszanym z dwoma łyżkami mleka. Więc każdą sobie tutaj smarujemy. Bułeczki są już posmarowane żółtkiem. Teraz będziemy je wstawiać do piekarnika nagrzanego do 200 stopni Celsjusza, tak mniej więcej na 20 minut. Słuchajcie, szkoda, że nie możecie poczuć, jak one pięknie pachną. Cudnie po prostu. Najlepiej smakują takie lekko ciepłe. Kinga lubi z zimnym mlekiem, ja wolę z ciepłym kakao. Naprawdę polecam. Zobaczcie, jak pięknie rumiane nam wyszły. A teraz czas na degustację. Zobaczcie, jak pięknie wygląda ta bułeczka w środku. Coś niesamowitego. Kochani, a teraz pierwszy kęs. Muszę spróbować. Niesamowite. Musicie tego spróbować. Smacznego.